Zapraszamy do kolejnego mieszkania. Jest to mieszkanie typu one bedroom, czyli z dodatkową sypialnią. Na samym starcie, co nam się rzuca w oczy, to bardzo fajna kuchnia, słuchajcie, z taką wyspą. Do wyspy jest dobudowany jeszcze stolik, więc mamy takie bardzo duże pole robocze. Salonik sam składa się z kanapy, telewizora, oddzielnego klimatyzatora oraz wyjścia na balkon. Przechodzimy sobie do sypialni. Sypialnia z dużym łóżkiem typu King's Bed, klimatyzator, bardzo pojemna szafa przesuwna z ekstra pojemnikami na puste walizki. Wyrzucamy te pojemniki, wrzucamy sobie puste walizki i to jest to, czego, yy, czego często nam brakuje w hotelach. Bardzo duży prysznic. Kochani, możecie mieć takie mieszkanko już za trzy przecinek cztery miliona batów i to w Bang Tao, co uważam jest rewelacyjną ceną. Przypominam o tym, że nasze usługi są całkowicie darmowe, a Wy dodatkowo korzystając z naszej pomocy dostajecie nagłośnienie Marshalla do każdego z mieszkań.